Okej, czyli kiedy się pojawia taka myśl, pragnienie, chcę spróbować, chcę mieć swoją firmę, to ty po-, pro-, proponujesz, to się zastanów, w, w, co chcesz robić w tej firmie, zakładam, tak? W czym się czujesz dobrze i czego, jakie usługi czy produkty chcesz oferować. A potem poszukaj pieniędzy na przykład w zakresie dofinansowania. I tego się szuka chyba w urzędach pracy, jeśli się nie mylę, prawda?
Tak, tak, w, w urzędach pracy, ale też są różnego rodzaju dofinansowania z Unii Europejskiej, więc warto nawet jakąś konsultację taką odbyć ze specjalistą, który w takiej dziedzinie się zajmuje, bo te osoby po prostu wiedzą, na co zwraca uwagę akurat Unia Europejska. Bardzo słusznym jest to, żeby słuchać siebie, bo to my będziemy wykonywać tą pracę, nie żadna babcia, dziadek, sąsiadka, ani kolega z pracy. Wielokrotnie, to już z mojej dziedziny, wielokrotnie jest tak, jak żona otwiera działalność budowlaną dla męża albo dla ojca. Czasami młodzież jest wtajemniczana w jakieś tam spadkowe kwestie prowadzenia działalności i tak naprawdę nie wiedzą nic na temat tej dziedziny i czują się zagubieni i czują się...
Co to znaczy otwierają dla kogoś? Możesz to rozwinąć?
Znaczy,